Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci Twe.
Witam Was serdecznie. Lecimy dalej ze mszą świętą. Wrócę na moment do Ewangelii. Pamiętacie Ewangelia? Jak my słuchamy Ewangelii? Na stojąco. Wszyscy stoją. Dlatego ja też teraz stoję. Tak się złożyło. Dlaczego w ogóle słuchamy Ewangelii na stojąco? Po pierwsze dlatego, że to nie jest takie samo czytanie, jak te, które były wcześniej. Bo w Ewangelii sam Jezus Chrystus mówi do ciebie. On sam przemawia. To są Jego słowa, to jest Jego, On mówi tu i teraz. Ale my nie tylko dlatego stoimy, ponieważ Ewangelia, Słowo Jezusa, zaprasza nas do drogi. Ta cała postawa stojąca jest jakby gotowością do tego, że ja muszę ruszyć w drogę. Jak siedzę, to nie jestem gotowy. Jak siedzę, to muszę jeszcze włożyć wysiłek w to, żeby wstać i dopiero wtedy mogę ruszyć. Ale ten, kto stoi, ruszy szybciej. Bo taka jest Ewangelia. Ona ciebie zaprasza do tego, żebyś coś zmienił. Ona ciebie zawsze będzie zapraszać do tego, żebyś coś zobaczył, żebyś czegoś dotknął, żebyś zaczął coś zmieniać. W Ewangelii różne trudne rzeczy słyszysz. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. To znaczy idź do swojej teściowej i ją przytul. Idź do swojego zięcia i mu przebacz. Idź do swojego wroga i zacznij się za niego modlić. Idź i posprzątaj swój pokój. Idź i pozmywaj gary. Idź i się nie leń. Idź i daj sobie prawo do odpoczynku. Daj sobie prawo do snu. Znaczy Ewangelia będzie ciebie zawsze ruszała z miejsca. Zawsze będzie cię dotykała, zawsze będzie cię zapraszała do pewnej drogi. Dlatego, żebyś poszedł i coś w swoim życiu pchnął. Dlatego my stoimy.
Dlatego my stoimy, ponieważ jesteśmy jakby gotowi do tego, że słowo, które zaraz usłyszę, ono mnie ruszy, wprawi mnie w ruch, pośle mnie w drogę. Kościół katolicki w samym początku, już w dziejach apostolskich to widać, na samym początku nie był nazywany Kościołem, ale był nazywany drogą. My jesteśmy w drodze, my jesteśmy w ruchu, my jesteśmy jakby ciągle w drodze do. My jesteśmy pielgrzymami na tym świecie. I Kościół w Soborze Watykańskim II, on to jeszcze raz powtórzył. Na Soborze Watykańskim II jeszcze raz mówi, że Kościół to jest taki lud pielgrzymujący. On ciągle jest w drodze. W drodze do nieba. Ale żeby dojść do nieba, to ja muszę wykonać kolejny krok. Żebym ja doszedł do miejsca, do celu mojej pielgrzymki, to ja muszę wykonać ileś tam kroków, tysięcy, nie wiem, milionów, ile tych kroków tam potrzebujemy. I każda Ewangelia, każde czytanie z Ewangelii, ono nas zaprasza do wykonania kolejnego kroku. Być może ten pokój, który masz dzisiaj posprzątać, być może to jest ten kolejny krok, który masz wykonać. I jeżeli tego kroku nie wykonasz, to pójdziesz w innym kierunku, pod inny adres. Zmylisz adres. I dlatego nam Kościół każdego dnia daje Ewangelię, żebyśmy wykonali kolejny krok. Który jest ten ostatni? Nie mam pojęcia. Bóg jeden wie, Duch Święty wie. Ale trzeba nam iść. My na Ewangelii stoimy, a nie klęczymy. My na Ewangelii stoimy, ponieważ ten, kto stoi, on czuje swoją godność. Czuje jakby swoją wartość, swoje piękno. I Ewangelia nam została dana, żeby nas na nowo uczynić synami i córkami Boga. Stoimy, bo jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy chrześcijanami. Bo jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy synami i córkami Bożymi. Bo my się cieszymy. Słuchanie Ewangelii sprawia, że przychodzi Duch Święty i woła w nas: Ojcze. Nasze sumienie, nasze serce, nasza dusza słyszy głos Ojca. I ona woła Ojcze, a dzieci Boże, one stoją. One nie leżą na ziemi. One stoją dumnie, one są jakby szczęśliwe. I dlatego my podczas Ewangelii musimy stać, żeby jakby czuć swoją wartość, swoje piękno, swoje to coś cudownego, wspaniałego.
Na Ewangelii, zanim się Ewangelia zaczyna, znowu słyszymy Pan z wami. Ona się rozpoczyna od tych słów. Ona się nie rozpoczyna tak jak każde inne czytanie tam z księgi takiej i takiej. Ona jest poprzedzona zwiastowaniem. Ona jest poprzedzona głosem kapłana, głosem anioła. Anioła w sensie posłańca. Anioł oznacza posłaniec. I taki jest z nami w życiu naszym. Głoszenie Ewangelii, ktoś nam głosi dobrą nowinę, ktoś nam przynosi dobrą nowinę. My uwierzyliśmy w Chrystusa, my uwierzyliśmy w dobrą nowinę, bo ktoś mi o tym powiedział. Bo ktoś mi powiedział, Bóg cię kocha. Bo ktoś mi powiedział, i dla ciebie jest nadzieja. Alkoholiku, narkomanie, bo ktoś mi powiedział, ty, który narobiłeś tyle zła, i dla ciebie jest nadzieja. I dla ciebie jest sens. Bo ktoś, kiedy miałeś depresję, przyszedł do ciebie i cię przytulił. To jest to Pan z wami. To jest jakby zwiastowanie, to jest ogłoszenie, że Bóg przychodzi do twojej rzeczywistości właśnie z tym słowem. Bo ty jesteś dzisiaj w depresji, bo ty dzisiaj leżysz na ziemi i On chce cię ruszyć. On chce, żebyś ruszył w drogę, zaczął wychodzić z tej depresji. Albo inaczej, bo być może leżysz na swoim melinie, twój pokój jest zabałaganiony, tam są już takie warstwy kurzu i Ewangelia ma cię ruszyć z miejsca. Pan z wami, czyli przychodzi zwiastowanie, przychodzi Słowo Boga, które ma cię poruszyć, które ma ci pokazać, dziecko Boże nie może żyć w brudzie, nie może żyć w bałaganie, nie może żyć w badziewiu, w miernocie, w dziadostwie. Dziecko Boże to jest ten, kto ma stać pięknie, kto jest czysty, kto jest zadbany, kto jest dumny z siebie, kto jest wesoły, kto jest radosny. I po to jest to Pan z wami. Po to, żebyś usłyszał, że to jest moment ogłoszenia właśnie Tobie, w Twojej rzeczywistości, takiej jaka ona jest dzisiaj. Że to jest <clears throat> ogłoszenie właśnie Tobie Ewangelii. I właśnie Ty zostaniesz zaproszony do tego, żeby ruszyć w tę drogę. A my odpowiadamy i z duchem Twoim. Odpowiadamy to księdzu, który czyta tę Ewangelię. Dlaczego jemu? To i z duchem Twoim oznacza, to jest wyznanie wiary, że ja wierzę, że w Tobie człowieku, człowieku księdzu, W tobie, człowieku, księdzu, jest Jezus Chrystus. To znaczy, że On sam, Jezus Chrystus w tobie właśnie teraz do mnie przemawia. To jest jedno wielkie wyznanie wiary w to, że Jezus Chrystus jest tu i teraz. I że On ma moc swoim słowem mnie dotknąć. Niektórzy mówią, no dobra, ale nam się nudzi. Nie zawsze się człowiek może skupić na Ewangelii. Spróbujcie sobie przeczytać Ewangelię według świętego Jana. Ile razy Chrystus zauważał, że ludzie Go nie słuchają, że ludzie gdzieś tam błądzą oczami, że On mówi im o bardzo ważnych rzeczach, a oni o przyziemnych, oni tylko chcą chleba, oni się chcą tylko najeść, brzuchy napchać. I to się dzieje także z nami. Chrystus do nas przemawia, lecz często nie słyszymy. Nie słyszymy. Mamy jakby zatwardzone uszy, zatwardzone serca. Nam się chce co innego. I dlatego my kreślimy te trzy krzyżyki na ustach, na czole, na sercu. To jest jakby mały, mały taki egzorcyzm. Czynisz znak krzyża, czyli znak Jezusa Chrystusa, Jego obecności. W tym momencie przyzywasz Ducha Świętego. Czynisz ten znak krzyża, to jest przyjdź Duchu Święty, abym moim umysłem Ciebie nie odrzucał. Abym w tym momencie się skupił, w tym momencie otworzył mój umysł na Twoje słowa, Panie. Przyjdź Duchu Święty, żebym Ciebie zrozumiał. Przyjdź Duchu Święty, żebym Ciebie przyjął. Przyjdź Duchu Święty, żebym Jezusa, który będzie teraz przemawiał, bardzo uważnie słuchał. Bo On chce, żebym zrobił kolejny krok. Przyjdź do mojego serca, tu, gdzie są moje emocje, tu, gdzie są moje uczucia. Emocje, one zaślepiają umysł. Uczucia sprawiają, że ja nie myślę, że ja zaczynam działać pod wpływem emocji, pod wpływem chwili. Że ten mój krok może być niesamowicie nieroztropny. Przyjdź Duchu Święty do mojego serca, bo Bóg chce mnie ruszyć. Chce mnie ruszyć w drogę. I kreślimy ten znak krzyża na ustach, bo my tę Ewangelię chcemy wyznać, bo chcemy ją opowiedzieć drugiemu człowiekowi, bo chcemy wyznać ją ustami. Pamiętacie świętego Pawła? On mówi, kto wyznaje Ewangelię ustami, ten dostępuje zbawienia. I to jest też dla ciebie. Abyś to, co usłyszał, abyś wyznawał ustami. Jeżeli usłyszysz, Że Bóg ciebie zaprasza do tego, że masz posprzątać pokój, to trzeba to wyznać ustami. To znaczy po Ewangelii następuje moment jakby ciszy. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby po Ewangelii była cisza, bo ja to mam Bogu wypowiedzieć. Usłyszałem, że mam dzisiaj posprzątać pokój. Usłyszałem, że mam się nie użalać nad sobą. Usłyszałem, że mnie kochasz. Usłyszałem, że jestem leniwy. Usłyszałem, że mam teściowej przebaczyć. Usłyszałem, że mój zięć też ma w sobie coś fajnego. Usłyszałem, że mam prawo dać mojemu księdzu prawo do grzeszenia, bo on też jest grzesznikiem, tak jak ja. Usłyszałem. I po to są te trzy krzyżyki. Ewangelia to jest moment zwrotny we mszy świętej. To jest tutaj i teraz, to jest koncentracja tego wszystkiego, co było. Bracia i siostry, wołajcie do Ducha Świętego, abyście usłyszeli Ewangelię i by ona dała wam moc ruszenia, zrobienia kolejnego kroku. Do zobaczenia.